Cześć, ja jestem Alvin i dzisiaj zagramy sobie już w trzecim odcinku serii Factorio Wyzwanie Wydajności. W poprzednim odcinku zrobiliśmy takie lepsze już huty. Nie, nie udało się zdążyć mi tego, bo było bardzo dużo właśnie biegania i z tego powodu nie, musiałem, musiałem trochę zrobić poza odcinkami, pomiędzy odcinkami chciałem zrobić, dokończyć te huty. Musiałem też dobudować drugą elektrownię, bo ta już by nam nie wyrobiła po prostu. I też, też te sieci są, są zrobione oddzielnie, ponieważ ten słup nie, nie wyrobiłby, jeśli chodzi o przesył energii, bo maksymalnie może przesłać dwieście megawatów, dwadzieścia megawatów, a nasza elektrownia będzie produkowała więcej niż, niż dwadzieścia megawatów. Dokładnie to będzie dwadzieścia jeden przecinek sześć dziesiątych megawata. Tutaj jeszcze w międzyczasie sobie już to tutaj sprowadziłem wszystko w jedno miejsce. I dzisiaj będziemy mogli się zająć zrobieniem układów elektronicznych. Na pewno zaczniemy automatyzować już automatyzacyjne pakiety naukowe. Jak wystarczy czasu, to jeszcze zrobimy taśmociągi. Zwykłe, podziemne i rozdzielacze. No a widać, nie mamy teraz zbyt wiele surowców, dlatego naszym na, na, pierwszym celem będzie jak najszybciej odblokowanie kolejnictwa, które już niedaleko, niedługo będziemy mogli już mieć, bo tak naprawdę wystarczy kilka technologii odblokować, będzie trzeba jeszcze zautomatyzować później logistyczne pakiety i będziemy mogli dość szybko zdobyć technologię pozwalającą na budowę pociągów. W międzyczasie będzie potrzebna nam jeszcze stal. Na pewno będziemy już mieli też szybsze pasy transmisyjne. A dziś, teraz możemy tak naprawdę już zacząć y, zrobienie planowanej właśnie produkcji układów elektronicznych. Ustawię sobie dwa automaty, żeby sobie przeliczyć, ile tego będziemy produkowali. Jak już sobie wcześniej wyliczyłem, możemy wykorzystać spokojnie większość tej miedzi, bo nie potrzeba jej do innych rzeczy, tylko właśnie głównie do tych układów elektronicznych teraz jest ona potrzebna. Dlatego właśnie zrobimy aż cztery automaty montażowe produkujące układy elektroniczne na razie. Będziemy mieli ich cztery na sekundę. Mam nadzieję, że to na razie wystarczy nam na, na tą naszą, naszą skromną produkcję, dopóki nie będziemy mieli kolei.
Więc możemy przystąpić do budowy naszej produkcji układów elektronicznych. Tu wykorzystuję tak naprawdę sta- standardowy schemat. Dwa automaty z układami elektronicznymi, trzy automaty z układami z, z miedzianymi drutami, z czego ten środkowy automat podawa, podaje do dwóch automatów. Tutaj nawet prąd można w miarę dobrze rozmieścić. Chociaż jeszcze trzeba podać, to nie tak. I warto by to jednak przesunąć, odsunąć od tego main busu trochę. Nawet gdzieś tyle. I cztery sztuki to będzie mieli. Tu będzie szedł taśmociąg wyjściowy. Odwróćmy. Stawmy to sobie tak, to można rozebrać. Już nie będzie nam potrzebne. Stawmy sobie teraz wszystkie automaty, jakie tu będą. Teraz podajniki. Ile to? jeden na sekundę, tak? Tak. Tu pewnie będzie trzeba szybszych podajników, ale na razie nie mamy szybkich podajników odblokowanych. Tu może tutaj jeszcze nie ma podajników. To bierze jeden na sekundę i wykłada dwa na sekundę. To może nam się tylko trochę nie wyrobić, ale jak będą szybkie podajniki, to już będziemy mieli, mieli odpowiednią wydajność. jeden na sekundę bierze płytki, czyli te powinny nam wystarczyć. Tutaj podamy miedź. Sobie rozdzielimy stąd. I to samo trzeba zrobić z tej strony. Tak o. Jeszcze rozdzielacz. Nie wiem czemu ja ciągle te rozdzielacze usuwam stąd. Tu rozdziela, to ten, a tu rozdzielacze. Nie wiem, co, co ja ostatnio, co wtedy wcisnąłem. Że one mi się po prostu stąd usunęły. Tu po jednym. Teraz doprowadźmy sobie energię. Zróbmy to tak na razie. Ponieważ mamy takie słabe trochę słupy, ale niedługo będziemy mieli lepsze, jak odblokujemy tą stal. Tu już można to podłączyć. I produkujemy automatycznie układy elektroniczne i one wejdą sobie tutaj na main bus.
Tak. To tak nietypowo wyszło, bo układy elektroniczne akurat w tym przypadku będą na pierwszym miejscu, bo zawsze one, nigdy one nie były na pierwszym miejscu. A tu czemu nie działasz? A, bo zapomniałem jeszcze o żelaznej płytce. Teraz jakby teraz to przeprowadzić. Nie sięgnie tak. A jak zrobimy tak, to to już sięgnie. Czyli to można jeszcze zrobić tak. Tak. Czy się słup przeszkadza? No niestety będę musiał zmarnować parę tych. Ponieważ nie przemyślałem tego trochę. Bo zapomniałem właśnie o tych płytkach. Wszystko ma prąd, wszystko ma prąd. Teraz można zrobić w ten sposób. Tu podziemnym. Tak. Tu podamy sobie podajnikami. No niestety to będzie do poprawy, ale to już później się zajmiemy. I tu można wyprowadzić sobie żelazne płytki. I znowu, znowu prawdopodobnie coś wcisnąłem i usunę, usunęło mi się tutaj. Dobra, czyli co będzie już działać? Mamy ósmą minutę odcinka i już mamy automatyczną produkcję tego. Oczywiście to nie jest tam potrzebne, w zasadzie tu miedziana płytka będzie potrzebna do nauki, ale my dużo jej nie będziemy zużywać tej płytki. Możemy jeszcze zautomatyzować naukę, wtedy odpalimy już nasze pierwsze badania. Ile będziemy mieli tego zaraz? Zawsze robię, zawsze stosuję, zawsze trzymam się pewne, pewne, pewnej zasady, bo jak robię naukę, to zawsze robię jeden na sekundę przy tempie wytwarzania jeden. Czyli tak, tak naprawdę ile, ile, ile czasu się robi, czy ile sekund się robi jeden pakiet, tyle daje automatów, chyba że dwa wypadają, to wtedy to dzielę przez dwa.
Czyli tu zrobię sobie pięć. Cześć, to trochę by się dalej. Tu można to, tu nie, tu może być. Tak, tak. Można tak zrobić. Tu będą koła zębate. Tu będą pakiety. Pół kółka, czyli spokojnie wyrobimy się. Sobie od tej strony wprowadzimy je. Podłączmy do tego. Oczywiście, czy przydałoby się wykładać pół na sekundę, czyli nie po, jeden podajnik wystarczy. Tu od razu słupy. O, i te słupy właśnie w tym momencie się nie sprawdzą. Czyli trzeba przesunąć wszystkie podajniki na zewnętrzną stronę. Bo one są za, za małe te słupy, a nie mamy jeszcze produkcji stali. Tutaj oczywiście już przewidziemy więcej miejsca, żeby ta stal jakoś poszła. I tu możemy nawet tu dać ten podajnik, żeby podawać żelazo. Niestety muszę to tak zrobić. I podłączmy to do prądu jeszcze. Dobra, produkujemy pakiety naukowe już. Nie, to jest źle, odwrotnie to trzeba. Tutaj wyłożymy je. I jeszcze tu pas transmisyjny damy. Ile tych laboratoriów byśmy zrobili? Zróbmy ich z dziesięć może. Tylko przez ten czas sobie pobiegnę po tamto. Jedno laboratorium. Tutaj jest. Czyli jeszcze dziewięć sztuk trzeba zrobić.
Układy elektroniczne trzeba wziąć. O, taśmociągi są nawet potrzebne do tego, nawet, nawet zapomniałem o tym. Ale na szczęście my je też produkujemy. Mamy cały pasek ich. Nie będę to już dokładał, bo już nie ma potrzeby. Bo to nam tego powinno wystarczyć. I jeszcze musimy wziąć troszkę żelaza. Żelazem już nie ma problemu, bo my już je produkujemy. To wyciągnę teraz stąd. Weźmy parę staków. Zróbmy pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. I odblokujemy sobie technologię. Technologię stali najpierw. Chociaż dzisiaj nie, nie zrobimy jej produkcji, ale niech już jest odblokowane. Może w przyszłym odcinku się tym zajmiemy. Już to można więcej rozplanować. Nie, to nie zadziała, bo musi być jeszcze podajnik. To będzie wyglądało tak. Nie, po tej stronie muszę. Dlatego w tym przypadku jeszcze po tej stronie, bo słupy są za małe. I nie sięgnie, nie sięgnie po prostu z zasięgiem. Ale laboratorium teraz nie sięgnie, to muszę na dwa słupy to rozwiązać. I podłączymy to od razu do prądu. Przetwarzanie stali już się zaczęło, mimo to, że nie mamy praktycznie, ale zaraz do, dołożymy. Dobra, już możemy robić naukę. Ile tam mam na nagrywaniu? Dopiero to jest piętnasta minuta, więc możemy jeszcze zrobić te taśmociągi. Podziemne taśmociągi i rozdzielacze na pewno. Może coś jeszcze się uda zrobić, zobaczymy. Te taśmociągi trzeba przedłużyć. Jak tu z miejscem stoimy? A, jeszcze dobrze stoimy. Muszę wziąć pod uwagę, że będę chciał to rozbudowywać w przyszłości, bo to jest za mało. Mamy już to. Stalowy topór, przyda się. Tutaj dopiero aż zaczniemy robić rzeczy związane właśnie z logistyką. Gdzieś dotąd te taśmociągi wydłużymy.
Więc tak, co potrzeba do samych taśmociągów? Zróbmy na razie dwa automaty na taśmociągi. Oczywiście później taśmociągów potrzebujemy też do pakietów, ale to będzie później brane, po, brane pod uwagę. Tu będzie taśmociąg i żelazne koło zębate. Jedno na sekundę dostaniemy i potrzebujemy jedno na sekundę. Czyli to trzeba zrobić tak. Jeden na sekundę, dwa na sekundę. Dobra. Czyli to trzeba zrobić w ten sposób. Tu sobie wejdzie taśmociąg. Tamtą produkcję już będzie można rozbierać, bo już nie będziemy z niej korzystać. Tu można oczywiście już prąd podłączyć. Puśćmy sobie ten prąd, może gdzieś tu środki, nie, środkiem może nie bardzo, a gdzieś w tym miejscu damy to. No ciężko będzie, bo chcielibyśmy zobaczyć, co się stanie, jak przekroczymy przepustowość, czy coś się tak się stanie później. Już mamy, y, taśmociągi robią się dwie sztuki, czyli a taśmociągów właśnie dużo potrzebujemy, więc warto by to na dwie skrzynki, tylko że te skrzynki ograniczymy do po pasku będzie i to powinno spokojnie starczyć. To to mamy już, to teraz zrobimy podziemne pasy transmisyjne. To zrobimy oczywiście, to muszę powtórzyć jeszcze. A muszę jeszcze zobaczyć jedną rzecz. Produkujemy tutaj dwa taśmociągi. Też dwa weźmiemy na rozdzielacze. Tu również dwa weźmiemy na rozdzielacze. No dobra. Czyli to sobie można, nie, nie ma co kopywać, bo i tak ani nanobotów nie mamy, ani zwykłych robotów. Czyli musimy to samo powtórzyć. Doprowadźmy tutaj surowce, prąd. Z tym, że tu o, mamy już stalowy topór, możemy zrobić oświetlenie tym teraz, optykę, bo wtedy będziemy mieli możliwość produkcji lamp i będzie wtedy jaśniej w bazie. Chociaż czeka, co tam widziałem? O, elektronikę będzie trzeba odblokować z czasem, ale to zaraz się tym zajmiemy.
Teraz robimy podziemny taśmociąg. Yy. Uzbrojenie jeszcze na chwilkę możemy nie robić, bo i tak konstacze nas tak łatwo nie zaatakują, aż tak szybko. Zróbmy tą elektronikę. Ale jak badania teraz dość szybko się odblokowywują. Same podziemne i jeszcze potrzebna będzie żelazna płytka. I zrobimy wejście jeszcze tu. Ile jej na sekundę? pięć na sekundę, ale i tak to nie będzie potrzeba. Chociaż w przyszłości będziemy musieli tu zrobić, żeby to wszystko działało, działało wydajnie. Tutaj już jeden podajnik. Tak, bo jeden na sekundę. To ograniczymy sobie do czterech staków. Nie potrzeba tego zbyt wiele. Na, na razie na obecne potrzeby. I jeszcze rozdzielacze zróbmy. Kolejne badanie. O, szybki podajnik przyda się nam. To odblokujmy sobie to. Jakiś tam odstęp zachowajmy. I trzeba to znowu powtórzyć, bo to też jest potrzebne. Do tej pory produkcję taśmociągów robiłem troszkę inaczej. Inaczej też ta produkcja wygląda w Factorio Space Timelapse. Przynajmniej do tych czerwonych taśmociągów. Bo tam wiadomo, że tam będzie inny schemat, bo tam też inne receptury, ale no sam układ maszyn jest też inny. Bo tam było wszystko w rządku, a tutaj jest oddzielnie wszystko porobione. Logistyczne pakiety. Pewnie się tym w następnym odcinku zajmiemy. Chyba że jeszcze w tym coś pójdziemy, jak jeszcze zobaczymy. Zobaczy, zobaczymy jak wyjdzie. Więc tu mamy wszystko dostarczone. Taśmociąg. Ale taśmociąg się nie robi, bo tu podajnika nie ma. I prądu nie ma. A ile tego potrzeba? Jeden na sekundę, no to powinno się wyrobić. I jeszcze potrzeba będzie tu układy elektroniczne wprowadzić. Dobrze, że tu nie poszło, bo to zrobię to wszystko na jednym pasie.
Tam z pasami stoimy, jeszcze jakoś ich mamy trochę. To sobie zdejmę stąd. Tam jeszcze trzeba skrzynkę ograniczyć, bo nie chcemy całej skrzynki rozdzielaczy, tylko dwa staki. Dobra, mamy automatyczną produkcję taśmociągów. Więc to już nie będzie stanowiło dla nas problemu, żeby jeśli będziemy chcieli bazę rozbudowywać. Słupów tych nie będę automatyzował, bo bardzo szybko je wycofamy z bazy. Teraz można tam rozebrać tamto, co jest niepotrzebne. Czyli to całe, bo to już nie potrzebujemy tej fabryki, bo to było tylko tymczasowo, żebyśmy mogli cokolwiek zbudować. Akurat to się zmieściło u na, na tym w ekwipunku. A, to odłączyłem fabry-, całą kopalnię, to trzeba będzie to podłączyć. W tym miejscu. O jeden słup za dużo musiałem usunąć. Proponuję je zrobić tutaj radary jeszcze. To są w uzbrojeniu, więc zróbmy ze dwa. Tu nie możemy, nic niestety z tego nie zrobimy, ale możemy jeszcze na ten jeden te tabliczki zrobić, bo to będzie przydatne później. Tu jeden radar. Na, do, na dole produkcji zrobimy jeszcze jeden radar przy tych taśmociągach. Postawimy go sobie tu w środku na razie. Albo i tu dam może. Będzie nam pomału się już teren odkrywał. Tam stoimy. Już mamy dwadzieścia cztery minuty. No to myślę, że... Czy coś tam szybko można by zrobić? Skrzynki, skrzynki automatyzowałbym już dopiero stalowe. Ale proponowałbym rury zautomatyzować już od samego początku, żeby już je w jakichś tam ilościach robić. Kolejne badanie, uzbrojenie pójdzie. Więc możemy zmodyfikować tutaj trochę układ. Damy tak, tak, tak i tu podziemnym i tak o. Zrobimy już rury, bo one będą, teraz jeszcze nie są potrzebne, ale to kwestia czasu, kiedy będą potrzebne. Kolejne badanie poszło. No badania szybko idą. Działka maszynowe polecimy. Rury to można zrobić w ten sposób.
Wrzucę sobie tutaj to. Tutaj to. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda. dziesięć rur na sekundę. Podłogi. Dobra, no to zrobimy to oddzielnie, bo sporo tych potrzeba. No widać, że troszkę żelaza będzie, będzie nam brakowało. Zróbmy kolejne badanie. Kamienne mury. I te wszystkie skrzynki tylko do jednego staka sobie ograniczymy. Bo to będzie bardzo żelazożerne, że tak powiem. Żeby już od początku to mieć, bo później jest z tym, z tymi rurami problem, jak się tego nie zrobi. Co tu jeszcze moglibyśmy zrobić? Ciężki pancerz niech jest. Można by podajniki zautomatyzować. A to już może na kolejny odcinek zostawimy. Te lampy też. Automaty warto by produkować. Chociaż trochę tych automatów, żeby mieć, żeby ich w ręku nie robić. To zróbmy, no w takiej tymczasowej produkcji bym nie chciał robić. Wydłużmy sobie te pasy. Nie tak. Nie tak, tylko tutaj. A widać, kamienia jeszcze nie użyliśmy ani tego, ani tego. Ale teraz można by... Potrzebne będzie kółko zębate, żelazna płytka i ten układ elektroniczny. Zróbmy może tą tymczasową produkcję nawet w tym miejscu. O, widać, że żelaza to już totalnie nie mamy. A tu ja w ogóle produkuje się pełen taśmociąg, no... Co prawda podbierane jest stąd trochę tego. Więc możemy to zrobić trochę inaczej tamten bufor. Że wyciągniemy tą skrzynki. Tu można zrobić jeszcze tak, chociaż przy żelazie, żeby to było.
Tak. I jeszcze odblokujemy sobie szybkostrzelność broni. Dzisiaj odkryliśmy naprawdę wszystkie technologie z samym czerwonym pakietem i trzeba będzie robić w następnym odcinku od razu te zielone pakiety, czyli, czyli logistyczne pakiety naukowe i brać się pomału już za stal, produkcję stali. Stalowe piece to jeszcze chwilowo sobie odpuścimy. Chyba że... Chociaż też taśmociągi będziemy tego potrzebowali, te lepsze. Możemy je, będziemy mogli je szybko robić. To będziemy tam pewnie prze-, przerabiać, a one są potrzebne, czyli odblokujemy sobie silniki, logistykę dwa i od razu pójdziemy w kolejnictwo i będziemy mogli już rozważać nad, nad budową większych hut, żeby mieć więcej surowców. Myślę, że to w tym odcinku byłoby na, na tyle. Cześć.